Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Nissana Skyline'a G T R z filmu Za szybcy, za wściekli z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera szósty numer kolekcji, a potem złożymy sobie blok silnika, część druga. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer szósty zawiera zawory dolotowe jeden, plastikowe dwie sztuki, zawór dolotowy dwa, plastikowy jedna sztuka, kolektor dolotowy jeden, plastikowy, kolektor dolotowy dwa, plastikowy, zawór przepustnicy jeden, plastikowy, zawór przepustnicy dwa, plastikowy, rura kolektora dolotowego, plastikowa, pręty, trzy sztuki plastikowe, pokrywa rozdzielacza, plastikowa, obudowa alternatora jeden, plastikowa, obudowa alternatora dwa, plastikowa, wspornik alternatora, plastikowy, bagnet oleju, plastikowy, filtr oleju, plastikowy i pięć zestawów śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. Na początek bierzemy sobie blok naszego pięknego silnika. Bierzemy go od tej strony, bierzemy sobie kolektor dolotowy, część pierwszą i przymocowujemy go, no tak, tą stroną. Czy coś tu będzie do czegoś pasowało? Mamy sworznie. Tak, mamy sworznie, gdzie będziemy za chwilę e, przykręcać za pomocą śrubek A M. Dwóch. Ok. Następnie to możemy sobie chwilowo o, dać na bok, ponieważ e, bierzemy sobie zawory dolotowe i tutaj mamy te z numerkiem jeden. A, ok. I też jakby Wam się wymieszały, gdzieś tam spadły czy coś, to w tym miejscu jest numerek. Teraz jedynka jest mało widoczna, ale za to dwójka już jest lepiej widoczna. Nie wiem, czy w kamerze akurat, ale sami zobaczycie. Dobra, więc tak, bierzemy sobie też te pręty i chcemy je Umieścić. Proszę bardzo. Tak mamy. To jest akurat ten, ta dwójeczka chyba, tak? O jest. Tak, to jest dwójeczka. Więc do dwójeczki mocujemy pręta na ten sworzeń w ten sposób. Cyk. Na szczęście. Tak na pewno? Nie no, sraken pierdaken, odwrotnie. Skoro tak jest, to odwrotnie, czyli tak. O. Następnie bierzemy sobie resztę i też przymocowujemy w ten sposób. Tak. I teraz bierzemy sobie blok silnika. O. I teraz umieszczamy sobie te nasze zawory dolotowe i będziemy je umieszczać. Tak jest, czyli numer jeden umieszczamy tutaj, numer, drugi numer jeden, czyli ten umieszczamy obok, tak jest, i trzeci numer, nie trzeci numer jeden, tylko numer dwa umieszczamy tutaj. Tak jest. Bierzemy sobie trzy śrubki B P i przykręcamy. Very good, very nice. Mhm. Dobra, i teraz bierzemy sobie końcówkę bagnetu olejowego i wciskamy go chyba w ten otwór. Tak, on pasuje, aczkolwiek jest to dosyć luźno przymocowane. Następnie bierzemy sobie pierwszą część alternatora i umieszczamy go tutaj w tym miejscu. Przykręcamy śrubką A M. Ki. Następnie bierzemy sobie drugą część alternatora, bierzemy sobie też wspornik alternatora i teraz tym sworzniem celujemy w ten otwór. I teraz zobaczcie, otwór nie jest okrągły, jest lekko, jak widzicie, przycięty i... a na sworzniu nic takiego nie ma.
<laughs> Więc no, nie wiem po co to jest. Więc po prostu wciskamy. Weszło, weszło. Nic więcej nas to nie interesuje. Teraz mamy z tej strony, pewnie wciskamy w ten otwór na ten, na ten sworzeń. Ok. I też musimy przypilnować, żeby tutaj te niektóre wypustki nam się e, wpasowały. Więc szkoda, że to nie jest na przybliżeniu. To nie zrobili na przybliżeniu. Dobra, no jedyne co musimy pamiętać to, żeby tutaj ten sworzeń wszedł w ten otwór. Tego pilnujemy najbardziej. Tu jeszcze trzeba chyba trochę docisnąć, bo coś mi się wydaje, że to nie wszystko. O, właśnie. Tego brakowało. Dobra. I teraz pasuje. Następnie bierzemy sobie filtr oleju, przepraszam. I filtr oleju mocujemy. Ok, mamy tutaj taki duży sworzeń, tutaj mamy taki duży otwór, więc właśnie tutaj mocujemy nasz filtr. Czy to ma być skierowane w tą stronę? Chyba tak, czy nie tak? A, okej, dobra, mamy podpowiedź. Tutaj jest taka, takie wycięcie. E, tutaj mamy ząbek, tylko nie ma ostrości. O, tu jest taki malutki ząbek, więc tym ząbkiem celujemy. Tak, dobrze celowałem? Ok, jest wciśnięte. Następnie bierzemy sobie pokrywę rozdzielacza, czyli nie będziemy tutaj żadnych kół chyba pasowych montować. E, oczywiście tutaj tym otworem, znaczy inaczej, <laughs> tym sworzniem celujemy w ten, e, w ten otwór, a tym tak czy nie tak. Bierzemy sobie śrubkę A P i przykręcamy. Ok, dobra. Teraz łączymy ze sobą kolektor dolotowy dwa oraz rurę kolektora dolotowego. Ym, mamy sworzeń duży taki połówkę, tutaj też jest połóweczka, więc dopasowujemy jeden do drugiego. Cyk. Następnie bierzemy blok silnika i teraz umieszczamy to wszystko.
O, tak, te pręty tutaj e, um, kierujemy do góry i teraz tutaj się wpasowujemy otworami w sworznie. O. I teraz za pomocą trzech śrubek K P łączymy elementy. Śrubki są raczej małe, więc ja sobie też wezmę drugi śrubokręt. Dobra, teraz Wam mogę pokazać. Wkręcamy się tutaj, e, tutaj i tutaj. Bagnet nam lata. Ok, teraz bierzemy sobie przepustnicę. Bierzemy sobie też jej drugi element. I jak mamy przepustnicę, odwrócimy ją sobie w ten sposób. O, i tutaj mamy taki otworek i na tym elemencie mamy jeden sworzeń. To tym sworzniem właśnie w ten otworek się montujemy. O. Ok. I teraz to chcemy zamontować. Mamy tak. Tutaj będą nam potrzebne te właśnie pręty, ponieważ umieszczamy e, tą przepustnicę. Tutaj mamy cztery sworznie, tu są cztery otwory, więc e, tutaj sobie wciskamy ten element. O, elegancko. I teraz bierzemy sobie maciupeńkie śrubki N P i potrzebujemy się tutaj wkręcić. Tu jak były właśnie te pręty, to właśnie przez te pręty trzeba się przekręcić. I, a z drugiej strony, a to jest jedna śrubka, ok, potrzebuję pensety, ponieważ tą drugą, zobaczcie, tutaj jest sworzeń, więc ten drugi pręt trzeba po prostu nałożyć na sworzeń. O, i hop hyc, a tutaj musimy się wkręcić. Więc bierzemy N P, jest jeszcze mniejsza.
No i zobaczmy. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Mhm. Już widzę małą trudność, <laughs> ponieważ w otworze tutaj w tej, widzicie? Otwór nie jest cały, tylko jest lekko zalany, więc muszę go tutaj pensetą trochę otworzyć, bo inaczej mi śrubka tutaj nie przejdzie. O, teraz możemy spróbować. Okidoki. To zróbmy to inaczej, trochę bardziej, że tak powiem, brutalnie, czyli rozwiercę to lekko, o, śrubokrętem. I teraz otwór powinien być wystarczający. No, zdecydowanie. O, tak. Ale nie sięgam. O, teraz, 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 teraz idzie. I już. Uff, okej. I to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje blok silnika w drugim etapie jego budowy. No właśnie, mamy tą piękność, którą e, uzupełniamy o kolejne szczegóły, które są i dzięki temu, że składamy samochód z jeszcze innej epoki, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale każdy samochód, który składamy, jest zupełnie inny. One nie są podobne do siebie. No dobra, może Eleanor względem Dodge'a, no to to jest mniej więcej, ale no Eleanor nie skończyliśmy, więc się nie liczy. No, ale właśnie, mamy G T O, który jest, że tak powiem, najstarszym modelem. Mamy Dodge'a, potem mamy co? Mamy Kita, który jest z lat osiemdziesiątych, początku osiemdziesiątych, końca siedemdziesiątych. Mamy F czterdzieści, który jest z, końcu, z końca lat osiemdziesiątych. I teraz mamy Skyline'a z y, lat dwutysięcznych, dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych. I te silniki różniły się kolosalnie. I tutaj właśnie tego możemy doświadczać przez y, tą ilość przeróżnistych szczegółów. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie przedni prawy hamulec, część pierwsza. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!